Siema, z tej strony Laymon, to jest znowu Five Nights at Freddy's 4. Nagrywam kolejny odcinek. Ostatnio zepsułem noc drugą, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Za bardzo się poczułem. Gra mi laguje, czy co? Dobra, chyba nie. Już będę starał się słuchać, bo to się bardzo opłaca w tej grze. Słyszałem, jak coś biegało. Chica jest w kuchni, z tego co słyszę. O! Był tam. Jeszcze sprawdzę to prawo na wszelki wypadek. Mówiłem, że będę więcej mówił w dalszych nocach, ale to chyba nieprawda. Bo to jest gameplay na słuch. On jest w kuchni. O kurde, słychać. Ona się już nie trzaska, więc idę sprawdzić. Nie. Lisiasty ma nie przychodzić. To jest druga noc, halo.
Fredziaczki. Dobra, jeden tylko był. Chica siedzi w kuchni. Chyba zaczęli przyspieszać. Takie mam wrażenie. Jeszcze Foxy. Go trzeba przestraszyć. Trochę podtrzymać. Jeszcze trochę. I po Bonniego. Fast. Był blisko. Wywalać. Zamykaj. Dobra, Foxy nie jest jeszcze ten. Freddy. O, jest. Foxy. Wywalać.
Dobra, przetrwaliśmy tą noc. Nie było źle, ale zagubiłem się w pewnych momentach. 3 dni do imprezy. Cóż wydarzy się teraz? A to jest teraz ta minigierka. Odszedł bez ciebie, poszedł bez ciebie. Wie, że nienawidzisz tu być. Jesteś tuż obok wyjścia. Jeśli będziesz biegł, zdążysz. Szybciej, musisz biec do wyjścia. A wsadem tu się chodzi. Za późno. Pośpiesz się w drugą stronę i znajdź kogoś, kto pomoże. Wiesz, co się stanie, jeśli cię złapie. Ojej, oj, co się stanie, jak cię złapie? Ojej, oj. Możesz znaleźć pomoc, jeśli przedostaniesz się przez nich. Jeśli... No właśnie. Musisz być silny. Jutro będzie inny, kolejny dzień. Nie wiem, jak to przetłumaczyć po polsku. To trochę nie ma dla mnie sensu, ale robię kolejną noc. A, jeszcze Fun with Plushtrap. Teraz pewnie będzie latał jak posrany. No, zejdź z tego krzesła, pacanie. No. <laughs> Czemu on z tego nie zszedł? Kroki są źle zrobione. Dobra, lecimy trzecią od razu. Mam nadzieję, że się uda. Ech, nie wpuszczać Foxy'ego do pokoju.
Już. Z lewej strony. Nie było go. O dziwo. Przecież Chica jest w kuchni, ja nie muszę sprawdzać tego. Halo? Nie mogłem myszką ruszyć. Nie, nie odwraca się. Bo Bonnie gdzieś zniknął. O, chyba wrócił. O, zamykaj.
No i jest. Psra jest głupi. Dobra, wystarczająco jest schowany. Fredziaczki. No wiedziałem właściwie, że on tam jest, ale mimo wszystko zaświeciłem. Znaczy, w sensie... No słyszałem ten słyszałem oddech, ale... Nie ten. Nie zamkniętych drzwi były jakiś inny, w sensie no był krótszy. Dobra, jeszcze raz, ja się nie poddam. Tak ze mną nie jest łatwo, niestety. No i wbił. Już. Śmieciu. O, idzie już jakiś. Dobra. Nic nie słyszałem. Chica jest w kuchni, nie muszę sprawdzać. Foxy. Dopiero szedł. Cały czas jest w kuchni. Fredziaki i Bonnie. Nie byłem pewny, czy to był oddech. O, już jest gotowy do ataku.
A z kuchni. Dobra, nie żyje. Chyba. Chyba nie żyje. No, ciki nie sprawdzałem. Ale myślałem, że Bonnie już mi wszedł do pokoju, bo nie słyszałem, jak odchodzi spod drzwi. Dobra. A gra jest stresująca, znaczy zawsze była, ale nie jestem przyzwyczajony do takiego poziomu.
No, on za szybko wbiega do tego pokoju. O. Agresywna ciota. O, już trzech się zebrało. Dobra, zmisklikowałem w tym momencie. Chciałem kliknąć shifta, żeby zamknąć drzwi. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że mimo wszystko on się wam spodobał. Te gry chyba nie da się zespeedrunować. Znaczy da, wszystko się da, ale ja jakoś nie jestem ani w formie, ani w nastroju. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!